Przyjechałam do Gdańska, żeby razem z Magdą Adamowicz wesprzeć ją w zbiórce na ulicach Gdańska i czuję się, że Gdańsk chce pobić rekord, chce, żeby z Gdańska dla orkiestry poszło naprawdę dużo ciepła, dużo serca, ale także dużo pieniędzy i czuło to się na ulicach dzisiaj w Gdańsku. I spotkałyśmy bardzo wiele osób, które przyjechały do Gdańska z całej Polski. Przyjechały z Poznania, z Warszawy, z Grudziądza, bo chciały ten dzień spędzić tutaj, żeby grać dla orkiestry, ale także żeby pamiętać o Pawle Adamowiczu, bo to jest taki właściwie data i pamiętamy, co działo się rok temu, więc ludzie chcą pokazać, że zależy im, żeby orkiestra grała, była skuteczna i żeby zmieniała świat. Dlatego jestem tutaj.
A jak pani rozpoznała nastrój ulicy?
Dzisiaj naprawdę uśmiechnięci ludzie. Ludzie, którzy czekają, że coś się może zmienić, czekają na, na zmiany i mają taką chęć, żeby wziąć w tym udział. Ludzie już czuję, że nie są obojętni na to, co się dzieje, tylko chcą mieć udział w tym, że się coś zmienia. Dlatego taka dobra energia była dzisiaj w Gdańsku. I jest dobra energia w Gdańsku i mam nadzieję, że jeszcze długo, długo taka będzie. Była sytuacja bardzo wzruszająca, bo do Magdy Adamowicz podeszła pani i oddała swój pierścionek, który dostała od swoich chrzestnych wiele lat temu na orkiestrę i powiedziała, że to jest dla niej bardzo ważne, żeby właśnie wrzucić ten pierścionek do puszki Magdy Adamowicz. To wzruszające, bo to o takich historiach...
No to pierścionek do puszki nie da rady. W, w, tak, da?
No, no, no. Ale to jest wzruszające, bo o takich historiach czytaliśmy w książkach i słyszeliśmy z opowieści naszych babek, a to ma miejsce na naszych oczach. A poza tym ludzie, którzy mówią, żebyśmy się jednoczyli, zbierali i nie poddawali, bo zwycięstwo jest w zasięgu ręki. I to takiej zmiany, pozytywnej zmiany, bo Polacy chcą być dumni, naprawdę chcą być dumni z Polski i chcą, żeby znowu o naszym kraju mówiono tak jak kiedyś. Jacy wy jesteście wspaniali, wyjątkowi i tego potrzebujemy.
To jeszcze spytam już tak w zasadzie bardzo na poważnie, czy myśli pani, że... Znaczy nie chcę powiedzieć, że ta nasza wcześniejsza rozmowa nie była poważna, ale myśli mi poleciały do takiej super poważnej rzeczy.
No właśnie, bo była dosyć poważna.
To znaczy, czy uważa pani, że ten mord polityczny, bo to był mord polityczny, który się tutaj dokonał rok temu, czy on coś trwale zmienił?
Pokazał, że to się może dziać i że to jest bezkarne, bo przecież to, co teraz się dzieje wokół marszałka Grodzkiego, to jest znowu wielka fala hejtu, który się wylewa i nikt nie jest w stanie go zatrzymać. I robią to media, Media, które powinny przekazywać informacje albo pokazywać, czego nie należy robić, a te media ten hejt robią i nie jakby zapomniały, jakby telewizja publiczna zapomniała, że rok temu to, co się wydarzyło, było napędzone tą falą nienawiści do osoby, do ugrupowań, do ludzi. I wiemy, że to jest w Polsce możliwe, ale nie potrafimy tego zatrzymać. I to jest bardzo niebezpieczne i tak naprawdę przerażające, że to się ciągle dzieje, a nie ma w nas jako społeczeństwie siły, żeby to zatrzymać.
A chronicie, to znaczy mam na myśli pani partię, chronicie jakoś Grodzkiego?
Wspieramy go, bo on jest osobą bardzo odważną i jeszcze kilka miesięcy temu PiS uważał, że jest świetnym kandydatem na ministra zdrowia, ale kiedy okazało się, że jest człowiekiem wolnym, niezależnym, samodzielnym i robi to, co powinien robić każdy Polak w tej chwili, czyli działa dla dobra naszego kraju, nie ulega złemu prawu, stał się niebezpieczny i próbuje się go w taki sposób zniszczyć, w sposób bardzo, bardzo obrzydliwy. Czyli to jest takie déjà vu. Działo się to w stosunku do Adamowicza, dzieje się teraz w stosunku do marszałka Senatu i dzieje się wobec wielu osób w naszym kraju, które chcą być wolne i niezależne. I to jest naprawdę przerażające i to się dzieje tu i teraz na naszych oczach.